Chciałbyś go zjeść?
Nie.
To ja go zjem.
Nie zjedz, nie, nie!
Uwaga!
Hej, hej!
Hej, hej, hej! Witamy Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam co, Piotrek?
E, eksperymenty.
Eksperymenty. Będą to bardzo proste eksperymenty, które każdy z Was może samodzielnie zrobić w domu. Do pierwszego eksperymentu będą nam potrzebne świeczuszka, podgrzewacz, zapalniczka albo zapałki, przeźroczysta szklanka, talerzyk i woda. Najlepiej zabarwiona, to będzie lepiej widać. Dobrze, to teraz tak, Piotruś, proszę, żebyś nalał trochę wody tutaj na talerzyk. Śmiało. Mamy tutaj taką tackę, żeby w razie czego jak się nabrudzi, to nie trzeba będzie tak dużo sprzątać. Jeszcze, jeszcze! U, co Ci to przypomina?
Krew.
Krew przypomina. Dobrze. Piotruś, jeszcze troszkę nalej. Troszkę więcej jeszcze. O, super, wystarczy. Teraz tak, ja zapalę świeczkę. Tak. Niech ona się nam trochę rozpali. Kładę świeczkę tu. A teraz Twoim zadaniem, Piotrek, jest przykryć świeczkę szklanką. Proszę. I obserwujemy uważnie, co się takiego tutaj wydarzy. Co się dzieje, Piotrek? Co zobaczyłeś? Jeszcze, jeszcze.
Że zgasiło się.
Zgasła świeczka. A co się stało z wodą?
E, dalej jest.
Podniosła się do góry, zobacz. Widzisz? Woda się podniosła, a to znaczy, że w tej szklance było powietrze, które składa się z azotu i z tlenu, i jeszcze z innych gazów. I tlen się wypalił. Tlen się wypalił i zamiast tlenu do szklanki wleciała woda. Podniosła się do góry. Tak? Podobał Ci się ten eksperyment?
Tak.
Do kolejnego eksperymentu potrzebujemy?
Olej.
Tak, olej. Potrzebny jest olej. Co to?
E, witaminy.
Witaminy musujące i woda?
Woda w, z barwnikiem.
Woda z barwnikiem. Na początku wlejemy sobie wody z barwnikiem do słoiczka.
Cały?
Tak troszkę na dno tylko wleję. Tak?
Jeszcze troszkę. No i stop. Dobrze. Teraz, Piotruś, proszę, żebyś wlał olej do samego końca. Lej olej. Cały słoik oleju. Jeszcze. Śmiało. Więcej, więcej, więcej. Jeszcze lej, jeszcze lej.
Bum, bum, bum.
Ból, ból, ból. Hop, już. I teraz z tego słoika zrobimy lampę lawę. Lampa lawa polega na tym, że unoszą się w niej takie bąbelki kolorowe, tak? Zrobimy teraz lawę.
Tak,
Weźmiemy tabletkę. Bierzemy tabletkę musującą i wrzucamy. O, zobacz.
Wow. Lawa leci.
Lawa leci do góry.
Wulkan.
Jaki super wulkan! Fajnie to wygląda.
Tak, jak kaktusy.
Zobacz, jakie super bąble.
No wow. Wow. Się, o ja cię kręcę.
Możemy jeszcze użyć telefonu z latarką albo jakiejś latarki. O, i teraz dopiero jest efekt. Ale to długo się robi. Świetna ta lampa, co?
No.
Kolejny eksperyment będzie troszeczkę wybuchowy. Co tu jest, Piotrek, napisane?
T N T.
T N T będzie wystrzałowy. Uwaga, potrzebujemy do niego. Co to jest?
Ocet.
Ocet,
Soda.
soda, jakaś butelka albo właśnie taki pojemniczek, żeby tutaj można było na niego nałożyć balon. Musi mieć taką wąską szyjkę. Co my tu mamy?
Balon.
Balon i lejek.
Lejek.
Na początku nalewamy ocet. Piotruś, nalej cały ocet tutaj. Okay, ocet nalany. A teraz do balona trzeba wsypać sodę. Trzymam, a Ty, Piotruś, syp. Śmiało. Dawaj. Tutaj. Dużo. Dobra, starczy. Nałożymy tutaj balonik. I Piotrek, Twoim zadaniem jest wsypać sodę do pojemnika. I zobaczymy, co się stanie.
Coś się dzieje? O! <gasps> Zobacz! Pompuje się. Sam. To niemożliwe. O! O! Dla bezpieczeństwa Piotrek założył okulary ochronne, gdyby balon pękł. No i co? Urósł, ale nic się takiego nie dzieje. W balonie znajduje się dwutlenek węgla, dlatego że kiedy połączymy ocet i sodę, w wyniku reakcji powstaje dwutlenek węgla. Ale ja nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła czegoś szalonego. Mam tutaj taki ogromny balon.
O.
<laughs>
I ja mam ochronne okulary.
Tak, i Piotrek ma ochronne okulary w razie gdyby wybuchł. Yy, mamy tutaj całą butlę octu. Po prostu wsypiemy sodę do tego balona.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo. Nasypiesz?
Najwięcej. Całą pudełko.
Całą, całe, całe opakowanie wsyp. A ja będę mieszać, dobra?
Oj, oj, oj,
Pompuje się!
Boję się.
Nie bój się, chodź! No, urośnie, będzie większy.
Ja cię kręcę.
Wygląda na to, że większy już nie urośnie. Kolejny eksperyment to będzie szaszłyk z balona. Robiłeś kiedyś szaszłyk z balona, Piotrek?
Nie.
Napompujemy sobie trochę balon. O tyle wystarczy. Zawiązujemy. I teraz musimy przebić balon, tak żeby zrobić z niego szaszłyk. Potrafisz?
Nie.
Zobaczcie, tu jest takie miejsce, gdzie balon jest najgrubszy. Musimy delikatnie wbić tutaj wykałaczkę. Udało się, zobacz, nie pękło. I teraz w najgrubszym miejscu z drugiej strony na tym supełku. Przebijamy ten supełek. I co? Balonowy szaszłyk jest gotowy. Udało się. Chciałbyś go zjeść?
Nie.
To ja go zjem.
Nie zjedz, nie, nie!
Uwaga! O! Bardzo dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do oglądania naszych odcinków, do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia, pa pa!
<laughs>